Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo.net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Najpierw trzeba zidentyfikować przyczynę awarii. Najczęściej jest to przepalona żarówka, uszkodzona obudowa lub korozja w miejscu mocowania. Następnie odkręcamy kilka śrub mocujących lampę. Ich liczba może się różnić, ale zwykle jest to od 3 do 5 elementów. Po odkręceniu należy delikatnie odłączyć złącze elektryczne, które jest zabezpieczone zatrzaskiem. Wystarczy przycisnąć klips i wyciągnąć wtyczkę. Nową lampę umieszczamy w miejsce starej, upewniając się, że uszczelka jest prawidłowo dopasowana, aby zapobiec wnikaniu wilgoci. Łączymy ponownie złącze, przykręcamy śruby i sprawdzamy, czy reflektor prawidłowo oświetla drogę po włączeniu zapłonu. Po zakończeniu montażu zamykamy dostęp do reflektora, przykręcając wcześniej zdjętą osłonę i podłączając akumulator. Warto na koniec sprawdzić ustawienie reflektora w warsztacie lub przy użyciu specjalnego wzorca, aby uniknąć oślepiania innych kierowców. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo.net. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.